Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kryptowujek. Zapraszam Was na krótką aktualizację. Wiem, troszeczkę późno, niestety zajęty dzień dzisiaj, Dzień Kobiet. <laughs> Słuchajcie, krótko i na temat o Bitcoinie i tu w sumie dzisiaj tylko tyle. Myślę, że w tygodniu będzie troszeczkę więcej kontentu, ale tak, przechodzimy do tego, że pomimo tego, że ten dzień wydawał się dzisiaj bardzo nudny, to jednak wydarzyło się trochę więcej. Chciałbym Wam pokazać coś, co może Wam dać troszeczkę do myślenia, ale nie bierzcie tego wszystkiego jako jakiejś prognozy, ani konkretnej jakiejś tam analizy, tylko chodzi o to, że na jednodniówce bardzo wyraźnie widać, że cena próbuje iść do góry, próbuje iść coraz wyżej i wygląda to z jednej strony pesymistycznie, bo cały czas tracimy te poziomy, cały czas spadamy z tym Bitcoinem w dół, atakujemy sobie kanał, zjazd, atakujemy kanał, zjazd, atakujemy zjazd, atakujemy zjazd, ale zobaczcie, ile razy już próbowaliśmy zaatakować ten kanał. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery razy. Dół atakowaliśmy 1, 2, może 3 i ten trzeci był naprawdę słaby. Więc z kontekstu można by było wyczytać, że ta cena chce się przebić przez ten kanał u góry, przez te 45 tysięcy, ale jednak brakuje tego impetu, brakuje jakiejś tej takiej informacji gdzieś tam na internecie, w świecie, w newsach, żeby po prostu ten bitek wystrzelił. I potwierdzam tą tezę też tym, że widzimy, że jakby te dołki są coraz wyżej, prawda? Nie wiadomo, że te knoty są, ale no samo zamknięcie daje nam dosyć dużo informacji, że mamy pewną linię trendu, a tam, gdzie mamy pewną linię trendu, OBV tutaj akurat nam nie powie tego tak idealnie, no bo tutaj rozbieżności nie ma, prawda? Tutaj mamy tylko jedynie troszeczkę niezłą rozbieżność tą byczą i to jest rozbieżność ukryta. Więc ta rozbieżność może nam też sugerować, że Bitcoin szykuje się do jakiegoś większego ataku na te górne progi cenowe. I tutaj Wam pokażę teraz też na Atasie, bo tutaj mam po prostu rozbieżności z tej skumulowanej delty, które są dosyć bardziej istotne. No, mamy ten sam wykres jednodniowy i tutaj mamy tak naprawdę, tak nie licząc tych knotów, dobra, to usuniemy, bo to jest nieistotne. Te dołki liczymy jako bez knotów, a nawet jeżeli byśmy chcieli mieć te knoty, no to i tak cena idzie do góry, tak? Także i tak to jest jakby coraz wyżej idziemy, przynajmniej aktualnie, no bo jeszcze nie mieliśmy jakiegoś tam zjazdu z tej połowy tego kanału, którą się możemy spodziewać, a ta skumulowana delta idzie sobie coraz niżej, prawda? Więc jak to tak naprawdę jest, że cena ma wyższe dołki, a skumulowana delta jest coraz niżej. To nam tylko mówi tyle, że jakby każdy ten jeden dołek wyznacza jakby poziom cenowy, po którym ludzie chcą coraz chętniej kupować, a to oznacza, że w końcu ta cena wystrzeli do góry. To też widzimy na różnych stronach, na różnych wartościach edukacyjnych, czy tam stronach edukacyjnych, właśnie jak z tymi rozbieżnościami jest, że tutaj mamy tą ukrytą rozbieżność byczą, gdzie cena robi wyższe dołki, a rozbieżność, znaczy nie rozbieżność, tylko ta skumulowana delta idzie coraz niżej. To samo mamy również na TradingView, czyli OBV jest troszeczkę niżej, czyli ostatnie dni, ostatnie, żeby was nie skłamać, ostatnie dwa tygodnie, 2,5 tygodnia aktualnie, jakby następuje tutaj taka kumulacja i zauważcie, że już tutaj między 20 luty a 27 lutego ta cena tutaj jakby zjechała poniżej tego kanału, ale utrzymała się na 37 tysiącach i był tylko szybki knot w ciągu jednego dnia i od razu z powrotem do połowy tego kanału. Więc może być też szansa taka, że tak naprawdę nie dojedziemy do dołu tego kanału, ale po prostu wrócimy z powrotem nad tą połówkę, dojedziemy do góry i będziemy już lecieć powyżej, bo już no musicie przyznać, że jeżeli zaatakowaliśmy ten kanał raz, dwa, trzy, cztery razy, to ten piąty raz to chyba będzie już przebicie, coś mi się wydaje. No ale czy dotkniemy ten dół, czy góry, czy co będzie pierwsze, nie jestem pewien, powiem szczerze, jak to będzie wyglądało. Jeszcze tylko Atasa wam pokażę, jeszcze się nad tym nie zastanawiałem tak bardzo. I zastanawiałem się też w drugim scenariuszu, jakby to wyglądało, bo mieliśmy tutaj jakby te górki, one były raczej płaskie, bym powiedział. No musicie tutaj zobaczyć, że no one są takie bardziej płaskie, te knoty są słabe od góry i no te świeczki zamykają się dosyć wysoko. No a ta skumulowana delta wcale nie jest jakaś mocno rozbieżna, to znaczy mamy płasko, a CVD zjeżdża w dół. Więc jakby ta rozbieżność, można było powiedzieć, że jest słabsza niż ta dolna, niż ta bycza. Czyli ta niedźwiedzia jest po prostu słabsza, więc ja bym powiedział, że bitek idzie w dobrą stronę, więc ja bym się tutaj skupiał raczej nad tym, że udało mi się kupić na tym dołku 37-38 tysięcy, również tutaj na poziomie 34 tysięcy, no bo jest duża szansa, że już tego poziomu długo nie zobaczymy. Ale nie chcę też negować tego, co mówiłem wczoraj, że po prostu jedziemy z powrotem do tego kanału, no bo biorąc pod uwagę strukturę rynku i strukturę tego, co się teraz dzieje, no to oczywiście szansa na to, że jedziemy do dołu kanału jest, tylko że ogólny zarys tego, co tu się dzieje, tej akumulacji jest całkiem dobry, to znaczy no cały czas jakby to zainteresowanie wzrasta tym bitcoinem, więc jeżeli byśmy mieli dojechać do 34 tysięcy, no to myślę, że to będzie dobry, dobry moment zakupu.
No i też dobrze było zamknąć te punkty kontrolne, które były na poziomie 38 200 dolarów i no, mamy tutaj teraz ten niedotknięty ten dół tej dniówki, więc cały czas mamy te dwa poziomy, tutaj mamy też te poziomy, więc gdybyśmy mieli tutaj taki zjazd na sam dół, w sensie do tych 32 tysięcy albo do tych 28 tysięcy, to podejrzewam, że to by był taki ostatni ruch do góry tuż przed tym wielkim wystrzałem, ale to no oczywiście to są już takie moje jakby wymysły, że tak powiem, więc tutaj nie sugerujcie się tym na 100%, ale tak jak mówiłem jeszcze parę tygodni temu, ja czekałem na 30, czekajcie, na jaki poziom to był? Tak, czekałem na te 32 400, 300 i nie dojechaliśmy do tego poziomu, <laughs> dojechaliśmy do 32 900 i minęliśmy się dosłownie, tutaj były gdzieś jakieś punkty, które mnie interesowały, ten CME Gap, który jest dalej otwarty. Czekajcie, na NPOK-ach sobie to zobaczymy. O, dokładnie, 30, sorry, 33 574, to o 1000 dolarów około się pomyliłem. Więc tutaj czekałem na zakup tutaj po tej cenie i po prostu się minąłem i to mega się minąłem, bo później mieliśmy dosyć mocną pompę z tego samego dołku do góry o 36%, więc no trochę zabolało, ale no tak to już jest. Jak się czeka idealnie na jakiś poziom, a zostanie on wyprzedzony. Aha, i teraz jeszcze przejdźmy sobie tak, to tyle, jeżeli chodzi o ten zarys dzisiejszy, znaczy ten ogólny. A no widzimy, że dzisiaj mieliśmy troszeczkę bardziej zielony dzień, bo cała giełda się troszeczkę dźwignęła, wszystko się troszeczkę dźwignęło, ale to taki, wiecie, w porównaniu do tego, co się działo przez ostatni tydzień, no to nie wygląda to jakoś super optymistycznie i dobrze. I dzisiaj sobie też śledziłem FIBO troszeczkę, jak miałem czas. Czekajcie. Zrobię wam w ogóle film o tej strategii Fibonacciego, bo wczoraj o tym wspomniałem, ale to było takie słabe. Mało o tym mówiłem. I dzisiaj sobie śledziłem po prostu, co się z tym, czekajcie, gdzie ten kanał jest w ogóle, bo śledziłem sobie, to nie ten kanał. Śledziłem sobie, co ten Bitek robił. I tak, mieliśmy tutaj jedno FIBO, gdzie tak naprawdę mieliśmy najpierw atak na 6166, było trochę przestrzelone i tutaj już był znak zapytania, co będzie dalej, ale spokojnie zjechaliśmy. Czekajcie, i od 6166 mieliśmy 1,5%. Potem można by było zrobić sobie takie FIBO. I to FIBO tak naprawdę musimy schować, bo musimy zostawić sobie je.
Czyli od tej górki do tego dołka czekalibyśmy na reakcję na 6166 albo przebicie, więc następnie był atak na 1 do 1 i od 1 do 1 mieliśmy ruch o 0,7%, z tym, że oczywiście zjechaliśmy jeszcze niżej troszeczkę tutaj do powrotnych tych, no, tych poprzednich poziomów, więc tutaj był taki nie za ciekawy ten ruch, więc nie zawsze to wygląda dobrze. Następnie zaznaczamy sobie kolejne FIBO, czyli te lokalne FIBO, które miały jakieś tam odwzorowanie, czyli tam to była ta mocniejsza górka. No i atak był aż, pierwszy atak na 6166 był przestrzelony, potem lekkie odbicie o dosłownie 1%, potem zjazd aż do 886 i od tego odbicie do 1 do 1, 2,78 i do połowy kanału. Więc tutaj, kiedy mieliśmy już zamykanie tej świeczki, to mocny, mocny zjazd i aktualnie jesteśmy na 6166, 1,34% i teraz widzę, że tutaj był pierwszy atak tak naprawdę i odbicie o 1% i zjazd znowu tutaj siedzimy 6166, za długo już to trwa, więc prawdopodobnie lecimy z powrotem do 38 tysięcy, do 1 do 1, czyli do tego poziomu. I następnie będziemy obserwować sobie poziom ten, który mieliśmy na samym dole, czyli po prostu taki ruch, tak? Nie, sorry. Najpierw będziemy obserwować 6166 tutaj, czyli 30, no 38 tysięcy tak naprawdę, czy tu będzie jakieś odbicie, czyli mamy dwa FIBA, które by się pokrywały, żeby się odbić od 38 tysięcy i później ewentualnie przebicie przez ten kanał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A jeżeli 6166 nie utrzyma, zostaje 886 albo 1. I to by były te poziomy, które mogłyby utrzymać tą cenę, a jeżeli nie, no to jedziemy prawdopodobnie do tego dołu tego kanału. Nie będę się rozgadywał, bo już mamy 11-12 minut, więc tylko na zakończenie powiem, że strategia z Fibonacci jest naprawdę ciekawa i wyniki są naprawdę dobre, więc też nie chcę tutaj zapeszać, ani nic tutaj źle mówić, ale wytłumaczę Wam to wszystko w tym tygodniu na którymś filmie, jak można handlować tylko za pomocą, no może nie tylko, ale na samym Fibo i zwykłych poziomach, na przykład kanale albo na dniówkach, tygodniówkach. Ja Wam pokażę na przykład na zasadzie, tu mam gdzieś dniówki zaznaczone. Czekajcie, nie ten wykres. To, co się nadaje na ten drugi odcinek, ale tu mamy tygodniówkę, dniówkę, jeden miesiąc i dzięki temu po prostu możemy sobie wyznaczać kierunek ceny, czy to będzie long, czy to będzie short, a też Fibo nam daje dosyć dobre skalpy. Więc no dobra, o tym w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę, żegnam się z Wami. No i miejmy nadzieję, że wszystko w tym roku jakoś wypali. Chyba że będziemy się tak bujać aż do kolejnego halvingu w 2024. To też by było ciekawe.
No nic, dobra. Żegnam się, miłej nocy, pozdrawiam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.